Vergil. Ej, to jest ten cały owoc, o którym pierdoliłeś. Nie wygląda wcale tak specjalnie. Jep, tutaj się to wszystko zaczęło. W tym dniu matka ocaliła mnie i zostawiła ciebie. Tch, jednak nie wiesz, że matka próbowała uratować również ciebie. Szukała bez przerwy, aż ją to zabiło.
Nie mam wspomnień o tej opowieści lub tym miejscu. To wszystko to iluzja stworzona przez ten paranormalny owoc. Jego moc, jak wiesz, to wszystko, czego zawsze pragnąłem. I teraz
Nie.
będę miał wszystko!
Nie, bracie. Nie masz wszystkiego. Ta resztka ludzkości, którą jeszcze miałeś, właśnie ją straciłeś.
To tylko żałosne słowa tych bezsilnych. Dołącz do mnie, bracie. Oświetlę cię! Dante!
Są braćmi? Dlaczego ze sobą walczą?
Żeby udowodnić swoją wiarę, człowiek musi o nią walczyć, nawet jeśli jego przeciwnikiem jest jego krewny.
To nie ma sensu.
Bracia niezgodni o powód swej egzystencji. Oni muszą walczyć.
Dante!
Spóźniliście się. Właśnie kończymy.
Czy to naprawdę twój brat?
Niestety tak.
Więc to wszystko jego wina? Twój własny brat?
Bystry jesteś.
Widzę. Ledwo dychasz.
V, uważaj. Rzeczy mogą stać się naprawdę nieprzyjemne.
Nie. Proszę. Daj mi. Chcę zakończyć tą walkę moimi rękoma. Nie stawiaj oporu, bo jeżeli nie możesz pokonać nawet mnie, to już przegrałeś.
Ja nie przegram. Nie z Dante. Potrzebuję mocy. Więcej mocy!
Wiem. Jesteśmy tym samym, ty i ja. Ale ja cię zgubiłem, a ty mnie. Lecz jesteśmy połączeni tym jednym uczuciem. While thy branches mix with mine, and our roots together join. Ugh.
Co to jest?
Vergil.
Masz w miarę duże cojones, żeby wracać. Nie wiesz, kiedy odpuścić, co nie? Spierdalaj, Nero!
Pokonanie ciebie tutaj nie ma znaczenia.
Dawaj, Vergil. Tu i teraz.
Odpocznij, Dante. Zbierz siłę. Po tym załatwimy tę sprawę. Dziękuję, Nero.
Cholera.
Jeśli to twój brat, to co się stało z V?
Powrócił. Do samego siebie. Wracaj do domu, Nero. To nie twoja sprawa.
Nieprawda! Przez niego straciłem moją prawą rękę!
To nie twoja walka, Nero. Muszę go zatrzymać. To jedyne, co się liczy.
Nie dam ci mieć całej zabawy, Dante!
Nie rozumiesz.
Niech zgadnę, jestem bezużyteczny?
To nie tak, Nero!
To co, kurwa?
Jest twoim ojcem!
Co? Ha?
Miałem przeczucie, jak zobaczyłem cię po raz pierwszy. Ale nie byłem pewien. I wtedy zobaczyłem, jak Yamato zareagował. I miałem pewność. Jest twoim ojcem. Trzeba go zatrzymać. Ale nie mogę dać ci zabić swojego staruszka.
Mój ojciec?
Tamtego dnia, gdyby nasze pozycje zostały zmienione, czy nasze losy też by się różniły? Czy miałbym twoje życie, a ty moje? Załatwmy to. Dante.
Ej, Vergil! Twoje dni otwierania portali się zakończyły. Oddawaj Yamato.
Jeżeli go chcesz, musisz mi go odebrać. Ale już o tym wiedziałeś.
Coś tak czułem, że to powiesz.
Ile razy już walczyliśmy?
Ciężko powiedzieć. Jest to jedyne wspomnienie, które mam od kiedy byliśmy dziećmi. Zakończmy to, Vergil. Raz na zawsze. Uch, uch, uch.
Nero! To mój syn!
Oczywiście, geniuszu. Wypadło ci to z tej twojej twardej czaszki.
No cóż, to było bardzo dawno temu.
<laughs> Czyli jednak byłeś kiedyś młody. Wiesz, chciałbym usłyszeć tą historię. Ale nadszedł czas.
To zakończyć.
Interesujące.
Nero?
Co to za rodzaj mocy?
Co do diabła?
Zakończmy to. Tutaj.
Posłuchaj mnie, już ci to mówiłem. To nie jest twoja.
Ty posłuchaj, bezużyteczny klocu. Nie pozwolę, żebyście się zabili. Są inne sposoby pogodzenia waszego konfliktu. Zakończę ten braciany idiotyzm.
<laughs> Przeszedłeś całą tą drogę. Tylko po to.
Vergil, V. Jakkolwiek się nazywasz. Dante tutaj nie zginie i ty też nie. Nie podoba ci się to?
Co kurwa? Nie zginie. Ten bitch slap prawie mnie zabił.
Jeżeli pokonam Nero, to wtedy pokonam też ciebie. Dobra, Dante?
Jak chcesz. Mam wyjebane. Ja sobie odpocznę.
Kiedy to się skończy? Sprawię, że się poddasz. Ojcze!
Ciekawe.
O, bracie. Odciąłeś rękę swojemu synowi po więcej mocy. I nadal przegrałeś. <laughs>
Starczy do chuja! Podziemie przejmuje świat i musimy je zatrzymać, zanim będzie za późno.
Ma rację. Musimy zamknąć ten portal. Hej, przegrałeś, więc lepiej rób, co ci każę.
Nadal mogę walczyć. Ale jeżeli te korzenie rozprzestrzenią się przez miasto, przeszkodzi to w naszej walce.
To najmądrzejsza rzecz, która kiedykolwiek wyszła z twojego ryja. Lepiej się pośpieszmy. Nadal musimy to zakończyć.
Ewidentnie.
Moment, co wy robicie?
Musimy przeciąć korzenie Klifota z samego podziemia. Wtedy zamkniemy portal, używając Yamato.
Poczekaj. Jeśli to zrobicie, to nie wrócicie.
Dlaczego myślisz, że ja idę? Ktoś musi pilnować twojego staruszka.
Chyba nie myślicie, że zostanę tu, kiedy wy oboje...
Możemy iść, bo ty tu zostajesz. Ufamy ci z rzeczami po tej stronie. Kapisz?
Ruchy, Dante.
Ta, wiem.
Czekajcie!
Do zobaczenia, Nero. Adios.
Zapomnij o alimentach. Chyba że liczy się to.
Idioci.
Więc musimy po prostu ściąć to drzewo. Ha.
Dokładnie. Wiesz, bez problemu bym sobie sam poradził.
Będziesz potrzebował trochę pomocy. A poza tym, ktoś musi trzymać na tobie oko.
Ja.
Nie.
Yeah!
Ech. Punkt dla Dante. Wygrywam jednym.
Gdzie ty się kurwa nauczyłeś liczyć? Jest remis!
Wiesz, zaczynam myśleć, że to się nigdy nie skończy.
Możliwe. Ale mamy mnóstwo czasu.
<laughs>
Ja! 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 Nawet nie próbuj!
Jackpot! Zatańczmy!
O!
O, tak! Rusz tam dupą, rusz tam dupą!
Nie wyruchę! Hu!
Let's go! O, tak!
U!
Rusz tam dupą, rusz tam dupą!
Nie wyruchę! Hu!
Let's go! Zatańczmy!